Prawdopodobnie nie ma w ogóle omeg dwumasztowych, jeżeli się nie mylę, ale ogólnie rzecz biorąc, tak, jakie są te łódki, jakiej wielkości, ile, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ktoś chce pobawić się na motorówkach, to dla niego będzie istotne, czy są motorówki, czy są skutery wodne i tak dalej, i tak dalej, bo chce się wyszaleć i tak, i, i to mogą być kolejne grupy reklam, odpowiednie strony internetowe poświęcone każdemu z tych tematów. Na pewno będzie to znacznie lepsze niż taka ogólna grupa reklam. Wczasy nad morzem. <laughs> Tak? To jest taka grupa reklam, którą Państwo uznali za błędną, natomiast ja to specjalnie zrobiłem po to, żeby Państwu pokazać. Jeżeli ktoś szuka Timexa, to jeżeli mu wyskoczymy z reklamą Casio, to jest szansa, że będzie to nasz potencjalny klient. Tak? Nikt nie broni nam wyświetlać się z naszą ofertą w sytuacji, gdy internauta szuka morza, z naszą ofertą na Mazurach. Z jednej prostej przyczyny, bo być może ten człowiek nie zdaje sobie sprawy z faktu, że na Mazurach będzie miał taniej, że też ma wodę, cieplejszą wodę i jeżeli jesteśmy w stanie mu to pokazać, tak, przedstawić mu konkretne argumenty za, jest duża szansa, że to będzie nasz potencjalny klient, tak? Czyli zamiast pro- kupować produkt A, bo wiemy, że szukał produktu A, bo wpisał takie słowo kluczowe, tak? To my zarządzamy słowami kluczowymi, pod którymi się Państwo, znaczy pod którymi się reklamujemy, tak?